Witam serdecznie w kolejnym odcinku na zdrapeczkach. Ostatnio Super 13 było jako tako szczęśliwe. Troszkę tam posypało, parę złotych i postanowiłem wziąć jeszcze sobie, dokupić, nie dokupić, bo to jest za wygraną. Trochę sypało i się zamieniło na 6 sztuk tą wygraną. Także co, drapiemy. Bez przeciągania, bez gadania dłuższego. Sprawdzamy, czy te trzynastki tutaj w tych zdrapeczkach też są. To tak, już dwa razy miałem w jednej zdrapce 5 wygranych po 2 złote, także po 10 zł w jednej zdrapce, no to fajnie, fajnie. To co? Numerek 007, bondzik. Pierwszy w dzisiejszym odcinku. Sprawdzamy, czy są trzynastki. 42, 29, 19. Mam nadzieję, że ładnie widać jest. 56. Widać, dobrze widać. 31, 14, prawie i 25. Ta jest zdrapeczka. Bondzik przegrany. To mamy SZ. Nie, DZ. DZ, dobra. Ta jest przegrana zdrapeczka. Druga zdrapeczka z 5. To jest numerkiem 5. I co? Sprawdzamy. Trzynastka. Nie ma trzynastki, jest 55 pierwsza. Druga to mamy 26. O, już mamy ładnie odkryte kontrolne, także 36 raczej wygranej nie będzie, chyba że potężna. 34, 23, 41 i 16. Mamy NKH. Dobrze, odkładamy na bok. Zdrapeczka numer 4. To co? Patrzymy. Sprawdzamy. No już mamy te. Super. Fajnie są umieszczone, nie? No super. Nie mogliby jeszcze bliżej tej 40 dać? Mogliby w ogóle, mogliby dać, o, tu gdzieś dać. Tu mogliby dać, o. O, tu mogliby dać, no. Cholera. 54, 14, prawie 55, 57, 36 i 44. Mamy przegraną. Tu mogliby dać, w tym miejscu mogliby dawać te kontrolne, a nie gdzieś tu koło tych. Jest ta trzecia. No, trzeciej tutaj nie znajdę teraz. O, trzecia. Nie mogły być w tym miejscu, gdzieś tu, o, tutaj. A nie, muszą dać blisko, muszą dać bardzo bliziutko.
No dobra. No nic. Drapeczka z numerkiem 6. To jest przedostatni. Nie, jeszcze mam dwie, dobra. Mam 6. A nie mam 6, a ja nie, to nie było ten. To nie było ten. 5, 6. Co ja gadam? 6 drapeczek jest. 6 drapeczek i tamtą, no tak, bo ja powiedziałem, że to była czwarta, nie, druga z 5. To źle, pomyliłem się. Sorki. Dobra, teraz tak. To jest czwarta z 6 i to jest numerkiem 6. Mamy tak, 55, 56, 46, 57, 21, 51 i ostatnia liczba to 25. Drapeczka przegrana. N. Nie wiem, czy szukać. I tak przegrana, i tak przegrana. Teraz to nie znajdziesz. Tak to, o, Z. NZ. Przegrana. Przedostatnia zdrapeczka z numerkiem 3. Przedostatnia. No, super. Już kontrola zdrapana. 59, 14, 28, 33, 12, 50, nie, 35, 36 i 16. Zdrapeczka przegrana. Mamy NF. Dobra. Ostatnia zdrapeczka z numerkiem 8. Jest 13. Zobaczcie. Ostatniej zdrapeczce 13 mamy. 17, 59, 46, 41, 54 i ostatnia to 33. Czyli mamy 2 złote, bo lepiej najwięcej to ja nie liczę. Dyszka jest. Uuu. Nie może być. No dyszka jest. Mamy 3 razy F. Patrzcie. Coś takiego. 10 zł mi dali. Super. Dziękuję. Dobrze, jak się... To wszystkie drapeczki na... Aha, bo tutaj co do co? No na 6 drapeczek. 5 było pustych. Jedna była wygrana. No niestety. Ale tak to było za wygraną, także tam żadnego wkładu własnego nie było. To tak, mamy 10 zł, czyli teoretycznie jesteśmy 6 zł w plecy, bo tam te drapeczki były za 16 zł. Dobrze liczę? Chyba dobrze liczę. Chyba nie. 6, 6. Dobrze liczę chyba. <laughs> Dobra. Mamy 10 zł. No to co?
5 zdrapek po 5, po nie, po 2 zł, 5 zdrapek po 2 zł jakieś. Jakieś chyba inne wezmę, co? Czy Super 13 też? Zobaczę jeszcze. Dobra. Szczęśliwa ósemka. Dobra. To co, moi drodzy, jeśli się odcinek spodobało, to zostaw jakieś tam pierdółki, <laughs> że tak ujmę to. Subskrypcja może być, a może nawet fajnie by było, aby była subskrypcja. Like, jakieś polubienie, coś tam, komentarz. To co? Widzimy się w następnym odcinku. Życzę wam fajnego dnia i do zobaczenia. Cześć. Żartowałem, nie tak szybko. Mam jeszcze szybkie 50. Zobaczcie. 5 sztuk. A co? Na bogato. <laughs> Za dyszkę. Drapiemy. Patrzymy, co tutaj może być. Mam nadzieję, że 5 dych będzie. 50 zł ja bym chciał. Najmniej. To co? Drapeczka z numerkiem 47. O, i teraz drapiemy. Szukamy. Co to mamy? 500 zł. 2 zł. 50 tysięcy. 4 zł. 4 zł. 2 zł. O, to mamy szansę na 4 albo na dwójkę. 500 zł. Też mamy szansę na 500 zł. Stówka i tutaj 50 tysięcy, czyli tutaj mamy pusto. A w bonusie dukaty. No dobra, zdrapeczka 47 przegrana. Kolejna to będzie z numerkiem 75. 500 zł, 50 zł, 50 zł po raz drugi. 4 zł, 50 tysięcy, 2 zł, 4 zł, 2 zł i stówka. Dobra, tutaj nie ma nic, a w bonusie worek. Tapeczka przegrana. Niestety, no cóż, co zrobisz, jak nic nie zrobisz. Dobrze, to co? Trapeczka numer 76. 5 dych, 500 zł, 4 zł, 500 zł, 50 tysięcy, 50 tysięcy. Mamy szansę tu i tutaj. 2 zł, 4 zł, mamy też tu szansę, a tutaj będzie 50 zł. No niestety, dwa razy jest tylko 50 zł. Tu mamy przegrane, a tutaj... A się drapie dziwnie.
Diamenty. Ale się drapie dziwnie tutaj to. Diament. Diament jest, opisany diament. Widać to, że diament jest? A, słabo widać, nie? Diament jest. Musicie mi uwierzyć na słowo. O, widać. Diament, dobra. Tu zdrapeczka jest pusta. To jeszcze zostały jeszcze dwie. I tutaj numerek 67 zdrapeczki. 50 tysięcy, 2 złote, 500 zł, 4 złote, 50 tysięcy. Ta zdrapeczka to sypała, nie? Z początku. 100 zł, a teraz to już nie sypie. Pusto jest. 4 złote, 50 zł i 500 zł. Czyli mamy 2T, 2T, mamy 2T, także pusto. A bonusie diamenty. No niestety diamenty są. Zdrapeczka pusta. I ostatnia zdrapeczka w tym odcinku to jest numerek 68. Mamy czwórkę, dwójkę. Dwójka jest druga, <clears throat> będzie wygrana. Jest wygrana. 2 złote jest. Tu mamy 4, tu mamy 50. Mamy 50 tysięcy, 50 tysięcy i 50 zł. Czyli mamy 2 złote wygrane. A tutaj sztabka, która nam nic nie daje. 3 razy x będzie? Będzie. Tak, 3 razy x. No to chociaż jedna zdrapeczka wygrana jest. Chociaż jedna. Honor uratowany, tak? Szybkie 50. To podsumowanie robimy. To mamy co? Mamy 5 zdrapeczek. 5 zdrapeczek wydane, no to jest z wygranej, która była przed chwilą. U mnie to trwało, u was to było chwila. I teraz tak, było 10 zł wygrane. W jednej z... Co tam było? Czy trzynastka. Super 13, nie? To było. To było wygrana Super 13 i tak jak widzieliście przed chwilą, była wygrana. I to zamieniłem na te zdrapeczki szybkie 50, ale jedna tylko okazała się szczęśliwa. Mamy 2 złote wygrane. Dobra, moi drodzy, to teraz naprawdę <laughs> dzięki bardzo za oglądanie i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć. A, i życzę wam wysokich wygranych. Szybkie 50. <laughs> Na razie, cześć.